Horoskop miłosny pozwoli ci na podjęcie odpowiednich decyzji, a także na zorientowanie się w aktualnej sytuacji. Czy miłość czeka już za rogiem? Czy sprzedawca karpia okaże się potencjalnym narzeczonym? A może przeznaczona jest ci pani lepiąca pierożki z kapustą? Podpowiemy, na co zwrócić szczególną uwagę. Horoskop miłosny to prawdziwa deska ratunku dla tych, którzy nie radzą sobie w podrywach i poszukiwaniach prawdziwej miłości. Jeśli potrzebujesz rady, dobrze trafiłeś. Podpowiemy, na co zwracać szczególną uwagę, a czego wystrzegać się w nadchodzących świętach. Horoskop miłosny na święta Bożego Narodzenia Baran dwadzieścia jeden zero trzy, dziewiętnaście zero cztery Baranie, w te święta z groźnego rogacza przemień się w potulnego baranka. Nie każdy leci na zadziornych i zbyt pewnych siebie macho. Kobiety powinny emanować prawdziwą delikatnością i lśnić niczym pierwsza gwiazda na świątecznym niebie. Czasem schowanie pazurków może przynieść zaskakujące rezultaty. Byk dwadzieścia zero cztery, dwadzieścia dwa zero pięć Byku, zwróć szczególną uwagę na osoby, które w twoim otoczeniu są już od bardzo dawna, może pani ze sklepu mięsnego? Albo pan wulkanizator, który niedawno wymieniał ci opony na zimowe. Gwizdy mówią, że miłość jest tuż tuż. Zachowaj szczególną czujność. Bliźnięta dwadzieścia trzy zero pięć, dwadzieścia jeden zero sześć Bliźnięta zdecydowanie nie nadają się do życia w pojedynkę, tak już jest. Jeśli jeszcze nie jesteś w związku, koniecznie musisz to zmienić. Może na imprezie sylwestrowej pojawi się ktoś, kogo twój intelekt powali na kolana? Wystrój się niczym lampki na choince i koniecznie idź się zabawić. Nowy rok może być jeszcze piękniejszy, wszystko zależy od ciebie. Rak dwadzieścia dwa zero sześć, dwadzieścia dwa zero siedem Raku, jeszcze przez jakiś czas pisana jest ci samotność. Wszystko wskazuje na to, że pochylając się nad talerzem z pierogami nie trafi cię strzała Amora.
Raki z związku powinny przestać się kłócić, Wigilia to szczególny dzień, nie pozwólcie go sobie zepsuć. Lew dwadzieścia trzy zero siedem, dwadzieścia trzy zero osiem Zarówno lwy będące w związkach, jak i te pozostające w stanie singielstwa, w te święta będą czuły się nieco osamotnione. Mimo tego, nie powinny się załamywać, lwy związkowcy znów wrócą do swoich drugich połówek, a wolni strzelcy znajdą swoich adoratorów. Wszystko w swoim czasie. Panna dwadzieścia cztery zero osiem, dwadzieścia dwa zero dziewięć Panno, jeśli w te święta szczególnie odczujesz samotność, przeczekaj to. Uwierz, że podrywanie kuzynki to nie jest dobry pomysł. Święta miną bardzo szybko, a ty będziesz mógł wrócić do miłosnych szaleństw. Święta to nie jest najlepszy czas dla twojego serduszka, ale już niedługo się to zmieni. Waga dwadzieścia trzy zero dziewięć, dwadzieścia dwa dziesięć Wago, szalej. Przeznaczona ci druga połówka kocha, bądź dopiero pokocha cię takim, jakim jesteś. Dowoli możesz objadać się pierożkami i serniczkiem babci, bowiem odstający brzuch nie odstraszy pisanego ci towarzysza życia. W te święta nie musisz się niczym przejmować. Skorpion dwadzieścia trzy dziesięć, dwadzieścia jeden jedenaście Skorpionie, wszystkie znaki na niebie i ziemi podpowiadają, że już niedługo znajdziesz miłość życia. Single powinny jak najszybciej wyruszyć na łów, a osoby w związku zacząć bardziej dbać o swój związek. Po nowym roku czeka was istna erupcja namiętności. Strzelec dwadzieścia dwa jedenaście, dwadzieścia jeden dwanaście Czy strzelec w końcu ustrzeli swoją miłość? Tak, ale dopiero w przyszłym roku. Tegoroczna zima ci nie służy, a więzi zacieśniane podczas mrozu bardzo łatwo mogą popękać.
O wiele lepiej dla ciebie będzie, jeśli zaczekasz do wiosny, przyjdzie odwilż, a wraz z nim wypełzną wszystkie demony miłości i inne namiętności. Koziorożec dwadzieścia dwa dwanaście, dziewiętnaście zero jeden Każdy koziorożec powinien zwrócić szczególną uwagę na osoby urodzone w lato. Gwiazdy podpowiadają, że szczególna zgodność nastąpiłaby z kimś spod znaku panny. Miej oczy szeroko otwarte, a twoje życie zmieni się bezpowrotnie. Osoby będące w związku muszą popracować nad romantyzmem. Wodnik dwadzieścia zero jeden, osiemnaście zero dwa Wodniku, daj się ponieść. Osoby będące w związkach, a szczególnie w związkach małżeńskich, powinny przypomnieć sobie, jak cudownie było im na samym początku. Sprawdźcie, aby dawne namiętności powróciły. Wodniki single powinny zadbać o świeży oddech, nigdy nie wiesz, kiedy ktoś cię pocałuje. Ryby dziewiętnaście zero dwa, dwadzieścia zero trzy Osoby będące w związku muszą bardzo pilnować swoich partnerów. Po nowym roku na horyzoncie pojawi się konkurencja o kolorze włosów blond. Ten potencjalny romans trzeba zdusić już w zarodku. Wolne ryby muszą posłuchać swojej intuicji i iść za głosem serca. Jeśli w twoim życiu jest ktoś, komu już dawno chciałeś wyznać miłość, nie czekaj dłużej. To jest ten czas.